Pytanie z drugiej strony, bardzo proszę.
Panie pośle, czy nie uważa pan za skrajnie niesprawiedliwe, że rolnicy płacą kwartalnie dwieście pięćdziesiąt złotych na KRUS, podczas gdy cała Polska, przedsiębiorcy, ludzie ciężko pracujący muszą płacić minimalnie siedemset złotych miesięcznie? Jakie P S L ma zdanie w sprawie właśnie KRUS-u i czy jesteście w stanie się w ogóle dogadać w jakiś sposób z Platformą w czysto wirtualnej koalicji, która może się...
Pan powtarza obiegowy pogląd, jakoby rolnicy nie płacili żadnych obciążeń, nie płacili podatków, a płacą, a płacą, proszę pana, i podatek pośredni, płacą także podatek, płacą także podatek od posiadania.
Śmiesznie małe. Ale ja nie mówię o zusie konkretnie. O zusie, KRUS-ie.
Natomiast jeśli mówi pan o krusie, to przypomnę, że wtedy, kiedy KRUS powstawał, kiedy powstawała kasa, kasa rolnicza, jeszcze za komuny, wówczas założenie było takie, że w tym systemie są rolnicy, są gospodarstwa rodzinne, natomiast nie było w tym systemie gospodarstw państwowych. Po osiemdziesiątym dziewiątym roku w miejsce gospodarstw państwowych P G R-owskich weszły gospodarstwa wielkoobszarowe i niestety te gospodarstwa także korzystają z dobrodziejstw kasy rolniczego ubezpieczenia, co jest zresztą systemem powszechnym w Unii Europejskiej. Więc dziś warto rzeczywiście zastanowić się nad tym, jak gospodarstwa o charakterze przedsiębiorstw wyprowadzić z tej kasy i uczynić się także równoprawnymi przedsiębiorstwami rozliczającymi się na zasadzie podatku dochodowego. Tu jest chyba zgoda i myślę, że to można zrobić.
Czyli zmienicie to. Zmienicie to.
Oczywiście, że tak.
To dobrze.